Witam w kolejnym odcinku z G T A cztery. Niko ma ubranie albańskie, musimy zmienić, bo z tego co wiem, to ich nie lubią Albańczycy i Serbowie, więc tak, change clothes. No. Od razu lepiej i jeszcze buty jakieś by się przydały. Niżej. Tak. No, halo. Niżej. I szusz właśnie. Nie. Tak. Niko pierwszy raz od kilku misji <laughs> jedzie na to swoje spotkanie. Nawet... Nieważne.
Don't try anything stupid, mister.
Jak strzelisz we mnie, to nie wiem, co ci zrobię.
Asshole!
No właśnie. Ten goni mnie. Mam limuzynę. Ja was nie wyminę. Chyba teraz do, do tunelu jadę. I to było mądre zagranie. No i tak mnie zobaczyli jakoś. To w końcu to jest jakiś radiowóz prawdziwy. No nie, no ja was nienawidzę. Już jedna gwiazdka, niech nie przestrzela do nich. By wzbudziło jeszcze większą panikę.
My car!
No może w końcu milion policjantów.
We're gonna stop this great jazz to go to a commercial.
我唔中意出邊食煙啊！我知啊。
You won't believe what happens this season on Medicate Me.
No.
What starts out as a simple getting a splinter escalates into a full-scale terrorist attack on the city.
O kur... <laughs> Co to było?
Luckily, the doctors of Saint Judas General Hospital are ready.
Bob, you're drunk, and we've got to save some kids' lives.
That's because I...
That's original. I'm never gonna win an Emmy if you don't start writing better scripts.
Biegniemy.
Uh, it's Niko Bellic. I'm here for an interview.
Come in, I'll buzz you through.
Welcome to Goldberg, Ligner, and Shyster, sir.
Easy there.
Mister Bellic, welcome. I'll just see if Mister Goldberg is available. Mister Goldberg, Mister Bellic has arrived for his interview.
Okay, great. Uh, tell him to come through to my office.
Would you please follow me, Mister Bellic?
Co to są za przybliżenie?
Sure.
Mister Goldberg is such a saint. He teaches kids to swim, you know. He's just so warm and giving. All he cares about is making the world a better place. And boy, are you in trouble if you get in his way.
I always get nervous before interviews.
Idźże szybciej, babo, bo...
He's just in here. Don't be nervous.
No nie chwilę.
He doesn't bite.
Hello, Niko. What's that short for, Nikolai? I'm looking for a man who can get jobs done right. Nikolai, I like your resume. You seem to be the sort of man who would go the extra distance. I just need to take another look, get myself reacquainted with your experience.
Czemu nie zakonserwowany?
So you're the sort of man who doesn't wait to get told what to do. A guy who looks at the world, sees problems, and tries to fix them?
Sure.
My problem is that people don't notice the decay in society. They leave the decay alone, and soon it's too late, so you have to pull the whole tooth.
Yeah?
I am the guy who goes around shaking people. For people, read society, read City Hall. I shake 'em and I say floss. Get rid of the rotting flesh stuck in your teeth. Prevent decay. Mouthwash, you hear me? Standing up. Assertive move, right. I, I like a man who takes control. You wanna know why? Because the law is clear.
Where are the files for your case against McCreary?
Shit, they're on my desk. I never hurt anyone.
I wouldn't be here if you'd never hurt anyone.
Zrobiłbym to chyba w najlepszy sposób, jaki jest możliwy. Ale nie mogę.
Come on, Nikolai, don't kill me.
Nie, bo to się źle skończy, znowu umrę.
Nikolai, this isn't right. I- I'm helping people.
I guess I didn't get the job. Stop crying and stay down.
Mogłem go wysa...
He's got a fucking case, run! Stay down.
Ile ma tego bebzola?
Get off me!
Ty, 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 gdzie uciekasz? Nie ma ucieczek. Ty też.
Stay right there and shut up.
Nie ma świadków. Kurde, jak się gdzieś loket. Miałem iść na robotę o pracę. Z kim ty myślisz, że ty walczysz? No lepiej, żeby walczył, żeby nie walczył, bo tak będzie taki sam koniec.
You
Ty,
want me to finish you off?
Clear, pronto. I'm searching on foot. Those who want to survive, get down! Out now.
Drogi piu.
Shit.
I pół. Ja lepiej włączę te gwiazdki radiowych, na mnie jedzie.
Why can't people drive in this car?
To żeby tak, gdybym ja nigdy nie wstał. Gdybym... Nie wiem. Nie! A ma tylko jedna gwiazdka. Jedna gwiazdkę to mogę zgubić. Karcie policjantów się...
This is really fucking annoying.
Może dobrze, że niezniszczalność.
I've seen it all.
Lunatic!
Not cool, sorry.
Wiecie...
Jesus! Watch
O ty!
Please exit the vehicle and place your hands on the roof.
Wkurzyłem się. Nie! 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 Czy ja się nie poddałem? Ja chcę jeszcze raz.
Ja muszę jeszcze samochód znaleźć. Nie no, najlepiej. Biorę tu taksówkę, bo już nie mam nic lepszego. To to jest chyba lepsze. Pan policjant? Nie.
Doppler five thousand three D point two showing some great weather out there.
O, policjant był tutaj, ale coś nie widziałem.
Still gonna have some serious threat of daytime heat. Probably some old ladies falling down the crosswalks from heat stroke.
Jakim pick-upem się jeździ? No.
Ripe for the picking. Trip Michaels, Weasel Weather. Weasel News.
A to, to już tu jest jeszcze, dobra.
Weasel News brought to you by Big Log Cereal. Who doesn't love Big Log in the morning?
Bo oni mi bro... Oni mi broń zabrali. Oni mi broń zabrali. O nie! A nie, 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 nie ma takiej opcji. Żegnam. Żegnam. Goodbye.